Witam Was serdecznie po raz kolejny na moim kanale YouTube, którego celem jest przedstawianie wiedzy na temat sztukaterii elewacyjnej w sposób praktyczny. Dzisiejsze nagranie poświęcimy dwóm zagadnieniom. Najpierw postaram się omówić narzędzia, jakie będą potrzebne do montażu naszej sztukaterii oraz chciałbym na koniec w paru zdaniach opowiedzieć o chemii budowlanej, jaką stosować, czyli tak naprawdę opowiem o klejach, o masach, uszczelniaczach, wypełniaczach. Zaczniemy może najpierw od narzędzi. Niewątpliwie nie uda nam się zamontować sztukaterii bez dwóch takich elementów, bez dwóch takich narzędzi, jakimi jest miarka. Może być to miarka stolarska, może być to taśma zwijana, ważne, aby dobrze nam pomierzyła, oraz ołówek. Dobrze jest wyposażyć się w ołówek do tak zwanego betonu, gdyż sztukateria nasza w swojej budowie posiada piasek, czy zawiera piasek kwarcowy i każdy inny ołówek będzie Wam topniał w rękach. Do docinania sztukaterii elewacyjnej należy wykorzystywać takie narzędzia jak skrzynka uciosowa oraz piła płatnica. Jeżeli jest to Wasza jednorazowa przygoda, jeżeli jest to Wasz jedyny epizod związany ze sztukaterią elewacyjną, taka moja dobra rada, proszę bardzo, nie inwestujcie w super drogie narzędzia, gdyż zarówno piła płatnica zakupiona za kilkanaście złotych, jak i za kilkadziesiąt złotych jakiejś markowej nazwy, jakiejś renomowanej firmy ulegnie tak samo stępieniu po wykonaniu całej sztukaterii elewacyjnej. Na dowód tego, że tanimi narzędziami możemy bardzo dobrze dociąć naszą sztukaterię, zademonstruję docięcie kawałka listwy. W pierwszej kolejności wykonamy cięcie płaszczyzną prostopadłą do przekroju naszej listwy. Jak widać, przy pomocy tanich narzędzi jesteśmy w stanie bezproblemowo uciąć taką listwę. Krawędź cięcia będzie zawsze równa, będzie zawsze ostra. Nie ma ryzyka tutaj, że sztukateria taka ulegnie wyszczerbieniu w czasie cięcia. Pokażę również troszeczkę trudniejsze cięcie. Może nie tyle pod kątem samego wykonania, co pod kątem tym, że sztukateria różnych producentów przy takim docinaniu po prostu się wykrusza. U nas, tnąc piłą pod kątem tutaj 45 stopni w stosunku do przekroju poprzecznego listwy, Również zawsze uzyskamy ostrą krawędź. Nie ma ryzyka, że przy takim cięciu, gdzie ta krawędź jest naprawdę cienka, że ta sztukateria ulegnie w jakiś sposób zniszczeniu, gdzie w rezultacie trzeba tą sztukaterię potem łatać, trzeba w jakiś sposób maskować to cięcie. Oczywiście, jeżeli będzie to, tak jak powiedziałem, wasza jednorazowa przygoda, jeżeli będzie to niewielka inwestycja, w zupełności Wam wystarczą najtańsze urządzenia czy najtańsze narzędzia. Jeżeli mówimy o jakichś bardziej zaawansowanych inwestycjach, gdzie będą używane różnego rodzaju gzymsy o takich bardziej obszernych wymiarach, prawdopodobnie będziecie musieli we własnym zakresie albo skorzystać z pomocy stolarza i wykonać skrzynkę uciosową tych rozmiarów. Ja tutaj na prędce, na potrzeby tego nagrania skleciłem skrzynkę uciosową z płyty OSB. Natomiast w zupełności ta skrzynka uciosowa pozwala na docięcie dużych elementów. Mamy tutaj dwa kąty podstawowe, czyli mówimy tutaj o kącie 45 stopni i drugi kąt prosty, kąt 90 stopni. Skrzynka taka pozwala na docinanie takich listew, takich elementów. Trudno będzie Wam dostać w handlu, w marketach budowlanych narzędzia tego rozmiaru. Jeżeli zamierzacie, czy nosicie się z zamiarem zajmować montażem sztukaterii bardziej zawodowo, chcecie robić to na co dzień, niewątpliwie dużym ułatwieniem będzie doposażenie się w takie narzędzie, jakim jest tak zwana piła ukośnica. Tutaj zaprezentuję naszą piłę wykorzystywaną na co dzień. Proszę zwrócić uwagę, że piła ta ma zdjętą osłonę. Nie jest to oczywiście dobre posunięcie, jednakże musieliśmy to zrobić ze względu na to, że osłona w jakimś stopniu nas ograniczała. Piła taka jest o tyle ciekawym urządzeniem, gdyż w jej konstrukcji znajdziecie dwa kątomierze, czyli tak naprawdę mamy jedną podziałkę. Ta podziałka jest widoczna tutaj na podstawie tej piły i ta podziałka pozwoli Wam dociąć sztukaterię pod kątem, nazwijmy to od minus 45 stopni do plus 45 stopni, oraz mamy drugi kątomierz zamontowany w tym urządzeniu. Kątomierz ten pozwala na ustawienie piły pod różnymi kątami w stosunku do płaszczyzny, do przekroju poprzecznego naszej sztukaterii.
To by było tyle na temat samych narzędzi, za pomocą których będziemy sztukaterię naszą docinać. Do samego montażu sztukaterii wykorzystujemy również tanie narzędzia, stosunkowo proste narzędzia, gdyż nie jest to jakiś skomplikowany proces, natomiast jest to proces, który wymaga dużo precyzji i dużo cierpliwości. W pierwszej kolejności będziemy wykorzystywać różnego rodzaju szpachelki, kielenki do nakładania żywicy, jak również pace zębate. Ja tutaj mam akurat w rękach pacę o ząbku prostokątnym, ząbek o rozmiarze 6 mm. Może to być paca o ząbku trójkątnym, mogą to być pace metalowe, pace plastikowe. Również przyda Wam się już bardziej jako elementy do skontrolowania, do sprawdzenia poprawności zamontowania sztukaterii różnego rodzaju poziomnice. To jest akurat jakaś tam króciutka poziomnica, którą można wykorzystać do niewielkich otworów. Możemy również skorygować sobie narożniki za pomocą kątomierzy. Za pomocą kątomierzy. Również niezbędnym narzędziem, które będzie Wam potrzebne przy montażu sztukaterii, będzie pędzel. W naszym przypadku bardzo fajnie się sprawdza pędzel płaski, dwucalowy, tak zwany krzywik. Pędzel ten będzie potrzebny do czyszczenia połączeń w momencie, kiedy przyjdzie połączenie listew w narożnikach, szczególnie kiedy różnego rodzaju kleje czy masy uzupełniające będą wypływały, należy za pomocą pędzla taką sztukaterię oczyścić, gdyż po zaschnięciu będziecie mieli naprawdę bardzo duży problem, żeby doczyścić tą sztukaterię. W rezultacie te szczegóły, te drobiazgi, które pozostaną na powierzchni, będą na pewno tą sztukaterię szpecić. Dodatkowo będzie również potrzebny pistolet do wyciskania tak zwanych kartuszy z klejem. Do wyciskania kartuszy z klejem. I na sam koniec również przyda Wam się papier ścierny. W naszym przypadku, w przypadku naszej sztukaterii, najlepszym papierem ściernym jest papier o ząbku, o kamyku. Rozmiar tego kamienia jest to P40. Jest to papier na płótnie. My wykorzystujemy papier z tak zwanym rzepem. Stosowanie papieru delikatniejszego o mniejszym kamyku spowoduje, że po prostu będzie on jeździł po naszej sztukaterii, nie będzie wybierał jakichś jakichś, powiedzmy, brudów, pozostałości po klejach. Natomiast stosowanie papieru grubszego o kamyku, na przykład P26, P16 spowoduje, że na pewno taka sztukateria zostanie porysowana, może ulec zniszczeniu. My jeszcze do tego papieru wykorzystujemy dyski ze szlifierek kątowych, dyski z rzepami, gdyż w przypadku prostych odcinków, kiedy trzeba coś doszlifować, montujemy szybko ten papier na takim dysku. W przypadku, kiedy chcemy w jakichś narożnikach dopracować sztukaterię, szybko ten papier można zdjąć i takim papierem doszlifować. Teraz parę zdań chciałbym powiedzieć na temat klejów. Czym naszą sztukaterię kleić, w jaki sposób ją łączyć. Najczęściej spotykanym rozwiązaniem jest po prostu klejenie naszej sztukaterii na tak zwane kleje suche, czyli kleje do zatapiania siatki, do przygotowania podbudowy pod strukturę. Ja polecam, jeżeli już kleicie za pomocą takich klejów, ja polecam stosowanie klejów elastycznych, klejów z różnego rodzaju włóknami, z różnego rodzaju mikrozbrojeniami, gdyż taki klej niewątpliwie ma lepsze parametry, jeśli chodzi o wytrzymałość. Na co kleimy naszą sztukaterię, jeżeli mówimy tutaj o połączeniach w przypadku długości, jeżeli chcemy takie połączenie na długości wykonać, czy wykonać połączenie w narożnikach. Najlepiej będą się tutaj spisywały kleje, tak zwane kleje w kartuszach. Przez nas sprawdzonym klejem jest klej firmy Den Braven o takiej nazwie Mamut. Ważne jest, żeby kleje, które będziecie stosowali, były z przeznaczeniem do styropianu, gdyż pozostałe kleje w kartuszach posiadają w swoim składzie chemicznym różnego rodzaju rozpuszczalniki i smarowanie takim klejem spowoduje, że podbudowa styropianowa po prostu zostanie wytopiona, ona Wam zniknie i takie połączenie nie będzie miało żadnej wytrzymałości fizycznej. Teraz jak smarujemy, jak kleimy? Proszę pamiętać o tym, że żeby dostosowywać się do wskazówek producenta kleju. W przypadku kleju Mamut mówi się, że grubość połączenia czy grubość tej spoiny powinna być w granicach 2 nawet do 3 mm. Zawsze smarujemy dwie powierzchnie. Zawsze smarujemy dwie powierzchnie, smarujemy jedną powierzchnię i tutaj drugą powierzchnię i dopiero tak dobrze wysmarowane powierzchnie spowodują czy przyczynią się do wykonania trwałego połączenia. Nałożenie kleju metodą punktową na pewno po niedługim czasie spowoduje, że ta sztukateria Wam się rozejdzie.
My ze swojego doświadczenia wiemy, że najlepiej nam się sprawdza do klejenia z naszej sztukaterii żywica sztukatorska, którą wykorzystujemy do nakładania tej wierzchniej skorupy. Chodzi o to, że żywica taka, poza tym, że ma niesamowite właściwości klejące, dodatkowo żywica taka przy układaniu sztukaterii na ścianie, ona będzie nam tutaj z tej strony będzie nam wypływała, czyli w rezultacie doszczelni nam sztukaterię w stosunku do ściany. Nie trzeba będzie tutaj stosować żadnych akryli ani mas uszczelniających. Zabezpieczy nam tą sztukaterię przed wpływaniem wody pod tą listwę. A co najważniejsze, sztukateria taka właśnie, czy stosowanie tego kleju, tej żywicy sztukatorskiej na takich połączeniach, w momencie, kiedy ta żywica wypływa nam w momencie ścisku, ona po prostu bardzo ładnie łączy się już z zaschniętą skorupą, która jest na naszej listwie, tworząc, można powiedzieć, monolit, tworząc jednorodną płaszczyznę. Na sam koniec chciałbym powiedzieć jeszcze parę zdań, tytułem przypomnienia, parę zdań na temat farb i gruntów. Co prawda troszeczkę więcej mówiłem na ten temat w naszym pierwszym filmie, ale dla przypomnienia powiem tylko tyle, że sztukaterię naszą malujemy zawsze farbami silikonowymi. Można stosować farby akrylowe. Natomiast powtarzam, kategorycznie zabrania się używania farb silikatowych. W ogóle farby silikatowe nie są brane pod uwagę. Dlaczego nie można stosować tych farb? Wyjaśniam to w pierwszym nagraniu, gdzie mówię troszeczkę o tej chemii, jaki ona ma wpływ na naszą sztukaterię. W przypadku gruntów po przyklejeniu, po wyklejeniu okna naszą sztukaterią zawsze trzeba listwy zagruntować. Niezależnie od tego, czy one będą malowane zaraz na drugi, trzeci dzień, czy będą te listwy pół roku czy rok były na ścianie bez tej ostatecznej warstwy malarskiej, należy naszą sztukaterię zagruntować. Jakimi gruntami? Najlepiej, żeby to były grunty tak zwane dedykowane grunty, dedykowane pod konkretną farbę, grunty wyprodukowane przez tego samego producenta co farby.
Bardzo proszę się wystrzegać gruntów rzadkich, gdyż niejednokrotnie grunty rzadkie spływają z listew, one nie tworzą tej właściwej podbudowy pod warstwy malarskie. Dodatkowo należy również uważać na grunty, które w swoim składzie chemicznym mają różnego rodzaju rozpuszczalniki. Wiąże się to z tym, że po pierwsze rozpuszczalniki te będą negatywnie wpływać na naszą żywicę sztukatorską, jak również mogą one przeniknąć pod te warstwy i w rezultacie stopią cały styropian, stopią tą styropianową podbudowę. W dzisiejszym nagraniu to byłoby wszystko, o czym chciałbym powiedzieć. Kolejne odsłony, kolejne nagrania, tak jak powiedziałem, już wstępnie sygnalizowałem, będą już przeznaczone na zaprezentowanie różnego rodzaju aranżacji. Będę tam troszeczkę więcej omawiał zagadnienia związane z samym procesem montażu, nakładania kleju. Póki co zapraszam Państwa na naszą stronę www.gzymsy-sztukateria.pl i do zobaczenia do następnego nagrania. Dziękuję bardzo.